Bardzo serdecznie witamy Państwa w Galerii B W A na nowej wystawie w sali głównej. Bardzo się cieszę, że po przerwie galeria wraca do życia i mam nadzieję, że niedługo już będziemy mogli się na wernisażach spotykać wspólnie. Tym razem jeszcze, jeszcze witamy się z Państwem zdalnie. Jest z nami dzisiaj autor wystawy, pan Karol Szostak, i jest z nami kurator, pan Jarosław Pajek. Wystawa powstała we współpracy z Centrum, z Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku. Bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście Państwo ją obejrzeli, bo to jest rzecz wyjątkowa i myślę, że po tym całym zamieszaniu też przyniesie nam trochę takiej estetycznej, wizualnej i emocjonalnej ulgi. Będzie czynna do dziewiątego sierpnia, więc macie jeszcze trochę czasu. Od trzeciego lipca zapraszamy serdecznie. I Panie Karolu, bardzo proszę naszym widzom powiedzieć o tej prezentacji, która jest w Olsztynie.
Dzień dobry Państwu. Bardzo chciałem podziękować Centrum Rzeźby, które objęło opieką cykl wystaw, które tutaj kończą swój bieg. Pani dyrektor, która zechciała mnie przyjąć.
Żebym pokazał w murach galerii swoje prace. Przemawiam do Państwa, mając świadomość, że jestem obrazem płaskim. W związku z tym chciałbym zaprosić Was do przyjścia do tej przestrzeni i skonfrontowania się ze skalą e, przedstawianych e, rzeźb i obrazów, z ich materią, z myślą, która jest możliwa do odczytania na pewno w dużo większym stopniu w kontakcie bezpośrednim niż za pomocą tych naszych cudownych, ale jednak mediów technicznych. Jeżeli Państwo znajdziecie czas, odwagę i maseczkę, zapraszam do przyjścia, do obejrzenia wystawy. Do zobaczenia.
Ja również oczywiście przyłączam się do słów pani dyrektor i do zaproszenia na wystawę. Bardzo serdecznie dziękuję też za zaproszenie do stworzenia tej wystawy właśnie w B W A w Olsztynie. Cieszę się, że mieliśmy okazję współpracować tutaj z panią dyrektor i z ekipą właśnie z B W A Olsztyńskiego. Cieszę się, że można było się skonfrontować z nową przestrzenią, bo tak jak już pani dyrektor wspomniała, jest to właściwie czwarta odsłona wystaw poświęconych twórczości Karolowi. I myślę, że ta przestrzeń dała nam jeszcze nowe doświadczenie, dała nam nowe możliwości i rzeczywiście w tej przestrzeni mogliśmy też zaprezentować prace, które do tej pory nie mogliśmy użyć w wystawach ani w B W A w Kielcach, ani w Nowym Sączu, ani też w Galerii Oranżeria w Orońsku. Więc tym bardziej bardzo się cieszę, że ta przestrzeń uwolniona dla nas mogła być wykorzystana właśnie dla stworzenia tej właśnie wystawy, na którą bardzo zapraszam serdecznie i oczywiście też chcę podkreślić tą różnorodność, którą Państwo będą mogli zobaczyć na tej wystawie. Różnorodność prac, różnorodność materiałów i myślę, że wiele rzeczy Państwa może tutaj też zaskoczyć. I cieszę się, że miałem okazję z Państwem tutaj być, pracować z, z Panią Dyrektor, współpracować z Karolem. Bardzo dobrze nam się pracowało oczywiście tutaj z całą ekipą, więc cieszę się jeszcze raz, dziękuję i wszystkich pozdrawiam na razie przez, przy pomocy właśnie medium takim, jakim jest tutaj kamera.
Tak, to jest taka dziwna dla nas sytuacja, nie? Tak właściwie pierwszy raz, pierwszy raz przemawiamy, przemawiamy no prawie w pustkę, wiedząc, że ktoś nas będzie oglądał i to otwieranie online, no to zupełnie co innego niż, niż stać przed Państwem i, i widzieć, i widzieć Wasze twarze, i widzieć Wasze emocje i cieszyć się na to, że będziecie mieli po prostu za chwilę przyjemność z tego, co dla Was przygotowujemy. Chciałam jeszcze dodać, że wspólnymi siłami, jako że te, ta wystawa była prezentowana w kilku miejscach, wspólnymi siłami udało się wydać obszerny katalog dotyczący twórczości Karola Szostaka. On jest u nas dostępny i mam nadzieję, że niebawem więcej Państwu o nim powiemy. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.